Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. Dzisiaj taki bardzo szybki, przedświąteczny przepis, który kojarzy mi się ze świętami wielkanocnymi, a mianowicie jest to przepis na ajerkoniak. Ajerkoniak to napój alkoholowy, który robi się na bazie żółtek. Ja ajerkoniak uwielbiam, nie wyobrażam sobie świąt bez ajerkoniaku, więc jeśli jesteście pełnoletni, to polecam Wam ten przepis. Więc zaczynam od zagotowania dwóch szklanek mleka. Mleko po zagotowaniu odstawiam do wystudzenia. Do ajerkoniaku potrzebuję osiem jajek. Wkładam je po kolei na kilkanaście sekund do szklanki z gorącą wodą, aby pozbyć się ewentualnej salmonelli. Gdy wszystkie jajka mam sparzone, oddzielam żółtka od białek. Białka nie będą mi w ogóle potrzebne do ajerkoniaku, natomiast żółtka ubijam z cukrem. Użyłam w tym przepisie półtorej szklanki cukru. Dodaję także dwie łyżeczki cukru waniliowego. Teraz wlewam całkowicie wystudzone mleko i dalej mieszam, aż cukier całkowicie się rozpuści. Na koniec dodaję dwieście mililitrów spirytusu. Spirytus wlewam do masy jajecznej stopniowo, cały czas mieszając. Teraz wystarczy przelać ajerkoniak do butelek i gotowe. Dokładny przepis znajdziecie także w opisie filmu poniżej oraz na moim blogu w w w kropka pani fotograf gotuje kropka e u. Więc jak mogliście zobaczyć, zrobienie ajerkoniaku jest naprawdę bardzo szybkie i proste, więc na pewno zdążycie zrobić go przed Wielkanocą. Oczywiście ajerkoniak warto robić przez cały rok, nie tylko w okresie wielkanocnym. No to zdrowie.